Dzień dobry, witam Was, kochani, w objęciach magicznego ogrodu. Dzisiaj nie ogród, nie mój, ale czyjś. Za, za płotem, za płotem, którego rosną przecudowne, wielkie sosny. I zawsze jest okazja, kochani, żeby natura, żeby natura podzieliła się z nami tym, co ma, abyśmy mogli skorzystać i wprowadzić to do siebie, do swojego ciała. Ja dzisiaj będę korzystała z tego, że jest tutaj bardzo dużo sosen i mają już takie piękne czubeczki. Będę korzystała i będę zrywała czubki sosen na syropek, kochani. Wszyscy znamy syropek. Kupowaliśmy kiedyś w aptekach Pini, pachniał pięknie sosnowo. Taki sam syropek można sobie zrobić w domu. Tak samo ja dzisiaj korzystam z dobrodziejstw tych drzew i młodziutkie pędy, młodziutkie pędy sosen zbieram, zbieram, zbieram. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Pięknie, czysto, ekologicznie. Kłaniają się ogrodowi gałęzie sosen zaopatrzone w piękne czubeczki. Jest ich mnóstwo i poprosiłam, pokłoniłam się nisko i zrywam, kochani, te, te dobrodziejstwa. Zrywam, aby powstał dobry syropek. I tak właśnie oto te piękniutkie czubeczki. Te piękniutkie czubeczki. Szukam oczywiście takie, które są, które są dużo większe niż te. Zbieram i powstanie z tego przewspaniałe lekarstwo. Może nie cztery litry lekarstwa, jak to mówiła Pippi Langstrumpf, ale, ale dwa słoiczki lekarstwa. E, nie lekarstwa, tylko, tylko czegoś, co będzie uzdrawiało nas od wewnątrz, kochani. Idę zrywać, idę zrywać, bo przede mną trochę pracy. Kochani, maj, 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 piękny maj, zimny, bo zimny, ale już zaczyna sosna wypuszczać swoje piękne czubki i czas na zrobienie, na zrobienie syropu z końcówek, z końcówek sosnowych. Mam w tym roku nawłociowy miód, czubeczki sosny. Jest ich tutaj bardzo dużo. Rosną praktycznie w ogrodzie. Nic tutaj nie przejeżdża. Czyste, ekologiczne powietrze. Niezabrudzone niczym. Jeden słoiczek. Gdzieś mi tu pospadały te I tak właśnie będzie się robił odpornościowy syropek w razie jakiegoś przeziębienia, kaszlu, czy, czy no po prostu nawet na to, żeby wzmocnić swoją odporność. To są jeszcze malutkie, bardzo świeże czubeczki sosny, ale tych sosen jest tutaj bardzo dużo. Więc na jeden taki słoiczek, niecały litr, jak znalazł, można nazbierać. Można nazbierać. Zobaczcie, jeden, jeden, trzy zostają, jeden obrywam, a reszta zostaje. Co któryś tam z kolei. O. I młodziutki, soczysty, pachnie żywicą, przepięknie pachnie żywicą. I tak właśnie powstaje coś z natury, coś cudownego, coś uzdrawiającego, swoje własne, niekupowane, bez chemii. To tylko trochę chęci, trochę wyjścia do natury, trochę pójścia do lasu, trochę porozmawiania z drzewem, poproszenie o, o to dobro, odstawienie i mamy syrop w razie, w razie W, jak ja to mówię, w razie W, kochani, zawsze mamy swoje. Coraz piękniejsze o, są. Jedną obrywam, resztę zostawiam. Do końca maja jeszcze, jeszcze dużo, dużo, dużo będzie. Ja to tak tylko sosenki proszę o te, o te końcóweczki, tylko z dołu. A sosenki są takie duże, więc one będą jeszcze rosły, rosły i cieszyły, cieszyły jeszcze inne pokolenia. Także zaraz się zabieram do uzbierania reszty. Jak już będę miała, to pokażę Wam więcej. Tak, kochani, ręce pachną pięknie żywicą. Przepięknie pachną żywicą. Czubeczki malutkie. Jest trochę tego. A że to jeszcze nie jest aż takie duże, żeby zapełniało szybko słoik. Oj, to, to troszeczkę tego, tych czubeczków potrzeba, żeby uzbierać słoiczek. Pięknie się odłamują. No i musicie mi uwierzyć, że zapach żywiczy, żywicy jest, jest przecudowny, przepiękny. I tutaj właśnie do słoiczka zbieram. Jeszcze troszeczkę mi to czasu zajmie. W każdym słoiczku trzy czwarte objętości. Wszystko gotowe. Idziemy teraz to zalewać. Tak się właśnie zastanawiam, bo mam nawłociowy, tak jak mówiłam, mam lipowy miód, ale też można zasypać cukrem. Najpierw będę starała się umyć łapki, bo się kleją i pachną żywicą. Tak jak i jedna, tak i druga. Idę do domku robić dalej.
Jestem, kochani, już w domu i będziemy kończyć nasz syropek. To, co jest nam potrzebne, to jest cukier. Doszłam jednak do wniosku, że szkoda mi troszeczkę tego miodu i zasypię to cukrem. Nie jemy tego w takich ilościach, żeby, żeby to nam aż tak mocno szkodziło, więc bierzemy to po łyżeczce trzy razy dziennie, w razie kiedy jest taka potrzeba. Więc to nie jest aż tak bardzo znowu szkodliwe. A, a szkoda by było tego dobrego miodu, będzie na, na syrop z kwiatów czarnego bzu, bo to zaraz czerwiec, więc będą kwitły bzy. Także będzie cukier. Tutaj są czubeczki sosny. Tyle, ile czubeczków, tyle cukru, czyli jeden do jednego. Mam dwa słoiki i troszeczkę wody. Będę to przekładać. Będę to przekładać. Mm, tak jak już wspominałam, bardzo dużo witaminy C zawiera. Jest wykrztuśny, jest... Yy, jaki on tam jest? Muszę tu chyba podglądnąć, jaki on tam jeszcze jest. Yy, odkażający, wykrztuśny, posiada witaminę C, więc jest takim naturalnym antybiotykiem, antybiotykiem. No i wzmacnia naszą odporność przede wszystkim. Nie pijemy tego codziennie, ale można też, można też raz kiedyś profilaktycznie sobie wziąć. I tak to wygląda właśnie. Trochę cukru, trochę cukru, troszeczkę. One są malutkie, one są bardzo młode. Można je zbierać, można je zbierać do końca, przez cały maj tak naprawdę, przez cały maj możemy je zbierać i, i takie, takie zielone pędy między pięć a siedem centymetrów byłyby takie najbardziej odpowiednie, takie, które nie są zdrewniałe, które, z których bardzo łatwo można, można wydobyć, wydobyć właśnie tą żywicę, tą żywicę. No i odstawiamy na trzy tygodnie w chłodne miejsce, jak się nam, jak się nam wytworzy soczek. I możemy to trzymać tak w słoiku, a możemy to zlać do innej buteleczki. Możemy leciutko zapasteryzować, no ale wiecie, pasteryzacja to już jest pozbawienie, pozbawienie tych składników naturalnych, bo to już temperatura powyżej czterdziestu stopni to już troszeczkę zabija.
O. I taki właśnie syropek w czasie przeziębienia, kataru, kaszlu przede wszystkim. Jak znalazł, kochani, jak znalazł. Oczywiście myłam ręce, ale nie zeszło, bo to nie jest takie proste, żeby żywica zeszła za pierwszym razem. No i tak to wygląda. Drugi słoiczek. Pamiętam ten zapach z dzieciństwa. Pamiętam. Mama w moim domu też robiła taki syrop. Przede wszystkim dla mojej siostry, bo zawsze były problemy. A ja też robię. Nie tylko dla siebie, ale i dla bliskich, którzy czasami potrzebują tych moich magicznych przepisów, kochani. Potrzebują na odporność, na odporność wykrztuśne. W dobie tego, co się dzieje, lepiej mieć w domu swoje, niż chodzić i przepłacać. Tak to wygląda. Jakie właściwości ma ten syropek, kochani? Możecie przepis-, przepisać, mówię, przeczytać w internecie. Nie ma tutaj co za każdym razem opowiadać o tym, bo, bo, bo tyle tego było. Sposób zrobienia też jest bardzo prosty, bo cukier, sosna i troszeczkę wody na koniec. Troszeczkę wody. I tak oto właśnie ekologiczny, bo z ogródka. Piękne sosny rosną. No i nawet, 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 nawet tyle, ile zerwałam, tyle się zmieściło. I kochani, jak wrócę do domu, bo jestem w gościach, będę wracała z Polski, to pędzę na ogród, pędzę na ogród i, i będę robiła, kochani, będę zbierała, będę zbierała korzenie mniszka lekarskiego, bo mam w ogrodzie ich mnóstwo, mnóstwo, a w związku z tym, że miałam się przeprowadzać, a zostaję, więc ogród nie był robiony, więc czeka mnie multum pracy, całe multum pracy. No i zabierę, zabiorę się najpierw za, za mniszek lekarski, bo nie, ponieważ jego jest teraz pełno. No, widzicie, jak to jest? Pełniutko się zrobiło.
Mhm. I po trzech tygodniach syropek gotowy, kochani, syropek gotowy. Zacukrzony jak trzeba. Ok, więcej nie sypię. O tak, troszeczkę wody wleję po łyżeczce do, po łyżeczce. Żeby nam się ten syropek nie popsuł, kochani, musi być, musi być przykryty tym, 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 tym sokiem, który puści, tą naszą żywicą sokiem. O tak, po dwie łyżeczki. I to jest tyle, to jest tyle. Dziękuję, że jesteście ze mną w moim magicznym ogrodzie i z moimi magicznymi przepisami. Zapraszam Was na kolejny film. Myślę, że będzie to właśnie, będzie to, no będzie z ogrodu, bo on jest teraz naprawdę magiczny i dziki, bo trawa po kolana, nic nie zrobione, nic nie wsadzone. Pogoda jaka jest, taka jest, każdy widzi. Zamiast wiosny mamy trochę zimy. No i coraz, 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 coraz szybciej przychodzi okres taki, że trzeba będzie, że trzeba będzie, nie wiem, może jakąś szklarenkę małą wymyśleć na pomidory, bo to, co się dzieje z pogodą, nie pozwala, żeby te pomidory tak sobie rosły. No ale zobaczymy. Wszystko przed nami, nowy sezon. E, magiczny ogród, tak jak Wam mówiłam, to nie jest ogród e, jakiś wzorcowy. To jest mój ogród, który kocham i, i robię tak, jak robię. Jak, jak ktoś lubi być ze mną, to zapraszam. I na pewno kolejny film, któryś z kolejnych będzie y, o korzeniu, o korzeniu mniszka lekarskiego. Będę robiła z niego kawę. Będę robiła ekologiczną kawę. Zobaczymy. Jak wyjdzie, to wyjdzie, a jak nie wyjdzie, no ale raczej powinno wyjść, bo dlaczego miałoby nie wyjść? Wszystko wychodzi. Magiczne rzeczy, które są dla zdrowotności, wychodzą. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia i do usłyszenia.